Rana matki. Co to jest rana matki? Każdy z nas ma mamę i każdy miał dzieciństwo. Nie zawsze było tak, jakbyśmy chcieli. Nie zawsze było kolorowo. Matka ma ogromny wpływ na nasze życie. Ta relacja z matką jest bardzo ważna dla każdego dziecka. Nieważne, czy to jest chłopczyk, czy to jest dziewczynka. Matka, która jest akceptująca, dbająca, kochająca, taka czuła, kochana, wspaniała matka, stwarza bezpieczne życie dla swojego dziecka. A braki w postawie kochającej matki powodują znaczące i głębokie rany i deficyty u dziecka. Matka jest dla dziecka całym światem, jest tak jakby Bogiem, Bogiem dla tego dziecka. Ona mówi, śpiewa, bawi się z dzieckiem, spędza ten czas, dotyka, e, przytula. Ta sama matka może również odrzucać, może również karać, krzyczeć, a nawet niektóre matki biją własne dzieci. Kiedy dziecko potrzebuje bliskości, ale jej nie dostaje, uczy się, że potrzeba bliskości jest powodem cierpienia. Kiedy dziecko jest bite, uczy się braku szacunku do siebie i braku szacunku do innych ludzi. Kiedy dziecko jest uciszane w dzieciństwie, traci wiarę w siebie i czuje się nieważne, nieważne dla ludzi innych, dla tego świata. Dziecko nigdy nie odrzuci swojej matki, odrzuci siebie, żeby móc zostać przy swojej mamie jak najdłużej. Matka bardzo silnie kształtuje dziecka rozwój, jak i jego psychikę, podejście do życia, podejście do wyzwań życiowych. Relacja z matką wpływa na to, jakie jesteśmy, jak się zachowujemy, czy wychodzimy do świata z otwartością i bezpieczeństwem, czy, za, czy boimy się, czy, czy chowamy się. Kim jest idealna matka? Ona nie jest idealna, ale daje dziecku wystarczająco dużo, aby dziecko mogło się zdrowo rozwijać, aby czuło się bezpiecznie samo ze sobą i żeby czuło się bezpiecznie w tym świecie, żeby to dziecko czuło się bezpiecznie między ludźmi. Jeżeli matka nie reaguje na potrzeby dziecka, dziecko z czasem adoptuje się do potrzeb matki i odcina się od swoich uczuć. I takie dziecko stwarza sobie fałszywe ja, fałszywe ja o tym świecie, fałszywe ja o innych ludziach.
Dziecko nie rozumie, że matka może mieć jakieś zaburzenia, albo na przykład boli ją głowa, czy źle się czuje. Dziecko rozumie tylko tyle. Matka mnie nie kocha, matka odrzuca mnie, moja mama mnie nie chce, jestem problemem dla mojej mamy. Dziecko myśli, jestem niedobra, niegrzeczna, nie można mnie kochać. Często to są podświadome przekonania i dziecko nie jest tego świadome. Skutki matczynego zaniedbania. Brak poczucia własnej wartości, poczucie, że nikt mnie nie wspiera, moje potrzeby to ciężar dla innych ludzi, robię kłopot innym ludziom, e, poczucie takiego ciężaru, że wszystko przychodzi mi ciężko, czuję tak, jakbym toczyła jakiś głaz pod górę, e, poczucie takie, że na wszystko sobie muszę zasłużyć, e, albo że nie zasługuję na nic dobrego w życiu. Poczucie, ogromne poczucie niesprawiedliwości, głód emocjonalny, uczucie samotności i brak przynależności. Często depresja, mm, brak poczucia bezpieczeństwa. Takiej już dorosłej osoby jest trudno utrzymać związek i ma ciągłe poczucie braku. Czujesz się samotna w tym związku, czujesz się niechciana w tym związku. Poczucie bezsilności, perfekcjonizm i samokrytyka. Problem z zaufaniem, boimy się, wstydzimy się pokazać, kim naprawdę jesteśmy, wstydzimy się pokazać nawet nasze bardzo dobre strony. Wstydzimy się uśmiechać, boimy się uśmiechać, bo może to komuś się na przykład nie spodobać. Dysocjacja, odcinamy się od świata, odcinamy się od ludzi, odcinamy się od jakichś znajomości. Matczyna rana przekazywana jest z pokolenia na pokolenie. Mimo że jest tak głęboko zakorzeniona, to można ją uzdrowić. Kobieta, która czuje, że ma matczyną ranę, powinna przejść przez wszystkie etapy. Odrzucenia matki, etap złości i żalu i wyrażenie wszystkich uczuć, których jako dziecko nie mogło wyrazić, na których nie było przestrzeni przy matce w tamtym czasie. Mam nadzieję, że to było dla Ciebie pomocne i wartościowe.